Cześć, witam Was serdecznie na kanale Gram Tadam, z tej strony Paweł. Dzisiaj zapraszam Was na omówienie gry Age of Rome wydawnictwa Tetotum Studio. Gra ta przeniesie nas do starożytnego Rzymu i będziemy tutaj walczyli o wpływy, o władzę, będziemy musieli atakować regiony, aby zbrojnie zdobywać dzięki temu punkty, a także będziemy rozbudowywać Rzym. Dzięki temu będziemy mieli dostęp do różnych akcji, które będziemy mogli podczas gry wykonywać i dzięki temu będziemy otrzymywali różne bonusy. Wczoraj ruszyła kampania gry Age of Rome. Na link do tej kampanii znajdziecie w opisie tego filmu. Gra jest przeznaczona dla jednej, dla maksymalnie czterech osób. Jest to gra typu euro, chociaż ma tutaj bardzo fajny zalążek negatywnej interakcji, no bo jak to w starożytnym Rzymie bywało, mamy tutaj wśród polityków element zdrady i spisku, dzięki czemu możemy naszym współgraczom zaszkodzić, no i trochę poprzeszkadzać w rozgrywce. W grze mamy dostępne cztery postacie, no i w każdą z nich nasi, nasi gracze mogą się wcielić. Mamy dostępnego Marka Antoniusza, Gajusza Oktawiusa, Fulwię oraz Emiliusa Lepidusa. Każda z tych postaci charakteryzuje się tym, że mamy inne początkowe wartości, czyli każda rozgrywka daną postacią będzie zaczynała się z innymi bonusami. Na przykład będziemy zaczynać z inną ilością punktów, z inną ilością monet, dzięki czemu inaczej będziemy tą rozgrywkę z samego początku kierowali. Oprócz tego będziemy mieli także dostępną inną ilość żołnierzy, które będziemy wysyłali na pole walki oraz inną liczbę głosów, których będziemy mogli użyć w Senacie, tak więc ta gra będzie troszkę inaczej musiała wyglądać w zależności od tego, którą postacią będziemy grali. Dodatkowo każda z tych postaci ma inne możliwości spisku. Co za tym idzie, jeżeli użyjemy akcji spisku, inaczej będziemy mogli przeszkadzać naszym graczom. No ale o tym powiemy chwilę później. W grze Age of Rome mamy karty zadań, no i każdy gracz rozpoczyna z dwoma kartami zadań na samym początku. Na te zadania są różne. Będziemy musieli zebrać określone sety kart na, na koniec gry, będziemy musieli mieć określoną ilość żołnierzy na polu walki, będziemy mogli, musieli mieć określoną ilość głosów w Senacie, więc w zależności od tego, jakie zadania dostaniemy na początku gry, tak będziemy musieli kierować naszą grą, aby spełnić te zadania, no bo niewątpliwie dostaniemy za to sporą ilość punktów na koniec rozgrywki. No więc te zadania już od samego początku kierują nas, w jakim kierunku w tej rozgrywce będziemy musieli pójść i na czym najbardziej będziemy się musieli skupić podczas gry. Oprócz kart zadań mamy także karty wydarzeń, które na samym początku każdej rundy będziemy dobierali. No i tutaj karty wydarzeń wprowadzają nam dwie ciekawe rzeczy. Pierwsza to jest będziemy nagradzani. Może inaczej, nagradzany będzie zazwyczaj najsłabszy gracz w rundzie, no i on będzie dostawał monety, dzięki czemu będzie mógł troszkę nadgonić straty do swoich przeciwników. No i to jest fajne z tego względu, że nie ma czegoś takiego, jeżeli nam w ogóle nie idzie rozgrywka, jesteśmy najsłabszym graczem, to zazwyczaj gry nas zniechęcają. No tutaj czegoś takiego nie mamy. Tutaj dzięki właśnie tym kartom wydarzeń będziemy, ci najsłabsi gracze dostaną niejako lekki bonus, aby móc tych lepszych graczy dogonić. No i tak jak mówiłem, to jest fajne, no bo ten najsłabszy gracz nie będzie już znudzony rozgrywką, ale zawsze będzie w stanie w jakiś sposób nadrobić te straty do swoich rywali. Dodatkowo karty wydarzeń będą pokazywały nam, w którą stronę będziemy obracali planszę. Ha, no właśnie. Obracali planszę. Ta plansza jest obrotowa. No i w zależności od tego, jaką kartę wydarzeń wyciągniemy z naszej talii, to mamy tutaj pokazane, w którą stronę będziemy tą naszą planszę obracali. To ma znaczenie takie, że podczas naszej tury będziemy mogli wykonywać akcje. No i akcje będziemy mogli wykonywać tylko na tej, na tej ćwiartce planszy, która będzie na wprost nas. No i dzięki temu z tych budynków, które będą wybudowane na tej ćwiartce, będziemy mogli korzystać. No więc nie jesteśmy w stanie nijak się przygotować na kolejną rundę, dlatego że ta karta, którą wyjmiemy, ona sprawi, że wtedy dopiero będziemy mogli podejmować naszą strategię i wtedy będziemy mogli budować plan na nadchodzącą rundę, no bo nie jesteśmy w stanie przewidzieć, w którą stronę i o ile razy będziemy tą planszę musieli obrócić. No, moim zdaniem bardzo fajny i ciekawy patent. Jak wspominałem, w grze Age of Rome mamy efekt spisku. No i to jest chyba kwintesencja tej gry, czyli gra euro z negatywną interakcją. No, rzadko coś takiego się zdarza, ale tu jest to bardzo fajnie zrobione. Każdy gracz ma żetony na naszej planszy gracza, które będziemy mogli zagrać podczas naszej tury, aby móc użyć właśnie tej akcji spisku w następnych turach. Żeton spisku będziemy zagrywali na tą ćwiartkę, która jest przed nami, no i później w zależności od tego, jak ona się obróci, no to na tego gracza, przed którym ona się aktualnie znajduje, będziemy mogli ją aktywować. No i aktywując tą akcję, ten żeton spisku, będziemy zabierali nasz czarny żeton wojny z naszej planszy gracza i kładli go na planszy naszego przeciwnika. Oczywiście, jeżeli będzie miał wolne miejsce, aby móc to zrobić. Ma to o tyle znaczenie, że dzięki temu będziemy mogli aktywować bonusy z naszej planszy gracza, no i podczas kolejnej fazy będziemy tych bonusów mogli używać. A więc akcje spisku są o tyle ważne, dlatego że w następnej części gry przynosi nam to dużo korzyści. No i warto z tego korzystać nie tylko ze względu na te korzyści, ale ze względu też na to, że będziemy mogli przeszkadzać naszym przeciwnikom. Będziemy mogli odejmować im punkty, będziemy mogli zabierać części budowli ich panteonu, będziemy mogli także usuwać ich głosy z Rady Senatu, a ma to duży wpływ z tego względu, że będziemy mogli później zdobywać punkty za nasze głosy, które w Senacie się znajdują. Oprócz tego, że będziemy także mogli jeszcze zabierać i przestawiać ich żołnierzy na placu wojny, a wszystko po to, aby jak najlepiej spełnić nasze założenia, które, za, które obraliśmy sobie na początku rozgrywki. Tak więc ta negatywna interakcja jest o tyle fajna, że możemy ją tak pokierować, aby spełnić to, co chcemy i aby jak najbardziej przeszkodzić naszym rywalom. Oczywiście każda postać ma na planszy gracza nadrukowane, jakie te akcje spisku może przeprowadzić, no i tylko tych jesteśmy w stanie używać, wcielając się w akuratnie tą konkretną postać. Podczas naszej tury mamy możliwość wykonania akcji budowy. W grze mamy dostępnych pięć typów budynków, no i podczas akcji budowy będziemy mogli wybudować tyle budynków, na ile nas będzie po prostu stać. Każdy budynek ma nadrukowane ilość monet, jaką musimy zużyć, aby móc ten budynek wybudować. No i także pokazuje, ile punktów za taki budynek zdobędziemy. Oczywiście najpierw musimy wybudować budynek poziomu pierwszego, potem będziemy mogli go rozwinąć do poziomu drugiego, a na koniec do poziomu trzeciego. Gracz, który pierwszy rozwinie budynek danego typu do trzeciego poziomu, otrzymuje medal, który jest o tyle istotny, że da nam dodatkowe punkty na koniec rozgrywki. Tak jak wspominałem, budynki mamy pięciu typów, no i później w momencie, kiedy będziemy wysyłali naszych pracowników, aby wykonywali akcje, no to w zależności od tego, do jakiego budynku ich wyślemy, no to taką akcję będziemy mogli wykonać, no i takie bonusy po prostu dostaniemy. Trzeba pamiętać o tym, że budynki mają określony limit pracowników, które możemy wysłać do nich. Jeżeli jest to budynek poziomu pierwszego, możemy wysłać jednego pracownika, drugiego poziomu dwóch pracowników, natomiast trzeciego poziomu pomieści trzech pracowników. Tak jak wspominałem, w grze Age of Rome mamy bardzo dużo akcji, które możemy wykonać podczas naszej tury. Jeżeli wyślemy naszego pracownika na budynek militarny, no to będziemy mogli wyłożyć nasze wojska na dany region, aby tam walczyły. Będziemy je oczywiście zabierali z naszej planszy gracza lub jeżeli użyjemy żetonu militarnego odblokowanego z naszej planszy gracza będziemy mogli użyć drugiego żołnierza lub przenieść go z innego rejonu, aby wzmocnić nasz, nasze wojska w innym miejscu. Oczywiście ma to takie znaczenie, że na koniec rozgrywki ta osoba, która będzie miała najsilniejszą, największą ilość jednostek w danym regionie, zdobędzie określoną ilość punktów, drugi gracz zdobędzie drugą ilość punktów, no a trzeci, w zależności od tego, w jakim regionie się znajduje, ma szansę zdobyć też jakieś punkty. Te punkty są zaznaczone na tarczach i w zależności od tego, który to jest rejon, będziemy mogli zdobyć taką ilość punktów. Kolejną akcją, którą możemy podjąć podczas naszej tury, jest akcja polityczna, czyli danie głosu do Senatu. No i w tym celu zabieramy ten sześciokątny żeton z naszej planszy gracza i kładziemy go na środku planszy w celu oddania głosu do Senatu. No i jest to tyle istotne, że jeżeli położymy trzy żetony w naszym kolorze pod rząd, to dostaniemy dodatkowe punkty. Natomiast jeżeli wieża tych głosów osiągnie już sześć, szósty poziom, no to ten z samego dołu wypada, no i trafia na planszę gracza, do którego należy. Tak więc musimy pamiętać o tym, że maksymalnie może być sześć głosów w wieży. No i im więcej głosów ułożymy pod rząd naszych, tym więcej punktów po prostu będziemy za to dostawali. Oczywiście to też będzie punktowane na koniec rozgrywki, w zależności od tego, gdzie i ile naszych żetonów będzie w tej wieży, no to w zależności od tego daną liczbę punktów po prostu będziemy dostawali na koniec rozgrywki. Kolejną akcją jest możliwość dobierania karty wymian. Jeżeli wyślemy naszego pracownika na budynek wybrzeża, no to będziemy mogli dobierać karty wymian. Jest to o tyle istotne, że będziemy mogli je zagrywać. Dzięki temu będziemy dostawali dodatkowe monety, będziemy mogli wybudować taniej budynek, będziemy mogli wykonać na przykład za darmo akcję spisku. Więc na różny sposób te karty pomogą nam po prostu podczas rozgrywki i różne bonusy z tych kart będziemy dostawali. Pozwolą nam także na zdobywanie punktów czy na rekrutowanie dodatkowych jednostek. A więc zagrywanie tych kart po prostu ułatwi nam dalszą rozgrywkę i sprawi, że na przykład więcej wojsk będziemy mogli wysłać do danego regionu niż nasi przeciwnicy. Oprócz tego będziemy mogli te karty wymian kompletować w sety trzech kart tego samego rodzaju. No i na koniec gry im więcej takich setów kart będziemy mieli odłożonych, no to tym więcej punktów zwycięstwa dostaniemy. Dodatkowo, jeżeli mamy jakieś karty wymian, które nie są nam potrzebne, to możemy je w każdej chwili sprzedać za, jeden, za jedną monetę. Dzięki temu po prostu będziemy nas stać na wybudowanie większej ilości budynków na planszy. Mamy też możliwość użycia akcji religijnej i to nie znaczy, że będziemy tutaj się modlili na planszy, nie. Akcja religijna pozwala nam na wybudowanie części naszego panteonu. Jak widzicie, tutaj mamy już panteony wybudowane. No i w zależności od tego, na jakim poziomie budowy jest nasz panteon, no to też różną liczbę punktów na koniec rozgrywki będziemy dostawali. Oczywiście, jeżeli mamy zbudowany cały, no to więcej punktów dostaniemy. Dodatkowo, jeżeli jesteśmy pierwszym graczem, na przykład, który zbudował całą podstawę naszego panteonu, to dobieramy złoty element, dzięki czemu za ten złoty element więcej punktów dostaniemy na koniec rozgrywki. Drugi gracz dobiera srebrny, a trzeci i czwarty dobiera brązowy, no to skutkuje mniejszą ilością punktów na koniec rozgrywki. Tak samo jeżeli wybudujemy złoty element na koniec naszego panteonu, no to też inną ilość punktów dostaniemy, jeżeli ktoś będzie miał na przykład ten panteon nieskończony. No i tutaj jeszcze jedna taka uwaga, jeżeli będziemy mogli użyć akcji spisku, no to jeżeli ktoś ma nieskończony panteon, to będziemy mogli mu na przykład ten jeden element z panteonu zabrać i zwrócić do właściciela, dzięki czemu mniej punktów na koniec rozgrywki dostanie. Jedno, co jest, co, o czym musimy pamiętać, to jeżeli ktoś ma już skończony panteon, na przykład podstawę, to nie możemy tego elementu już mu zabrać. Tak samo jeżeli ma już cały panteon skończony, no to też żadnego elementu z tego nie jesteśmy w stanie mu zabrać. Możemy zabierać elementy tylko z tych panteonów, które nie są skończone. Kolejną akcją jest akcja farmienia. To znaczy możemy wysłać naszego pracownika na farmę, aby zebrał plony. Dzięki temu dostaniemy różną ilość monet za te zbiory. W zależności od tego, którą rundę mamy aktualnie rozgrywaną, no to taką ilość monet dostaniemy. Mamy to pokazane na planszy, no i w rundzie pierwszej, drugiej dostaniemy jedną monetę, trzeciej, czwartej dwie monety, piątej, szóstej trzy monety, siódmej, ósmej cztery monety, a w rundzie dziewiątej, czyli ostatniej, dostaniemy pięć monet za każdą jedną akcję zbioru plonów, którą użyjemy podczas naszej tury. Ostatnią akcją, którą możemy użyć, jest akcja Koloseum. Możemy wysłać tutaj ile chcemy naszych pracowników i za każdego pracownika zebranego w tym Koloseum dostaniemy jeden punkt zwycięstwa. A więc naprawdę wiele różnych taktyk podczas tej rozgrywki możemy obrać, aby zdobywać te punkty. No i tak jak mówiłem, zdobywać je będziemy na różny sposób. Jak już wszyscy gracze wykonają swoje akcje, no bo akcje będziemy wykonywać na przemian, jeżeli jeden gracz wykona jedną akcję, to później zgodnie z ruchem, który mamy pokazane na karcie, będziemy wykonywali nasze akcje. No i jak już każdy wyśle wszystkich swoich pracowników na planszę, no to wtedy będziemy robili te akcje, które mamy zaznaczone. No, na koniec będzie faza przychodu. No i każdy będzie dostawał tyle monet, ile wynosi liczba ludności w tym, w tej ćwiartce, która jest aktualnie przed tym graczem. Każdy budynek, który jest zbudowany na ćwiartce, sprawia, że populacja danego miasta wzrasta o jeden. No i za każdego, za każdą osobę w tym mieście będziemy dostawali jednego denara. Natomiast możemy nałożyć większe podatki, czyli za każdą osobę będziemy dostawali dwa denary, ale wiąże się to z utratą punktów. Jak widzicie, tutaj mamy zaznaczone, że mamy sześć osób, natomiast ta czerwona cyfra oznacza ilość straconych punktów, jeżeli będziemy chcieli zebrać podwójne podatki. Tak więc z jednej strony zyskujemy monety, które będziemy później mogli zużyć na budowę budynków, ale tracimy także punkty, więc musimy sobie obliczyć, co nam się bardziej tutaj będzie opłacało. Dodatkowo w grze mamy dostępny notes, w którym będziemy mogli podliczać sobie wszystkie punkty, aby się nie pogubić. No i na koniec rozgrywki łatwo będziemy mogli zliczyć wszystkie punkty za wszystkie elementy gry. No i będziemy znali zwycięzcę. Mamy tych kart naprawdę dużo, tak więc bardzo szybko to one nam się na pewno nie skończy. Jeżeli chodzi o plusy gry Age of Rome, no to zdecydowanie jest to jakość wykonania. Jak widzicie, mamy planszę z grubej tektury, bardzo pięknie zilustrowaną, kolory są naprawdę świetne. Genialnie to wszystko wygląda, mamy drewniane meple, mamy takie transparentne żetony naszych budynków, mamy panteon, który jest z bardzo grubego drewna zrobiony, tak więc naprawdę jakość wykonania jest bardzo wysoka. Dodatkowo plansze gracza są dwuwarstwowe, a więc nic nam się tutaj nie zsuwa, no i nawet jak to szturchniemy, to nic nam się nie będzie na tej planszy gracza przewracało. Kolejnym plusem są zasady, które są naprawdę bardzo łatwe, jest ich może sporo, ale szybko jesteśmy w stanie je przyswoić i szybko jesteśmy w stanie wytłumaczyć je innym graczom. A więc zacząć rozgrywkę w grę Age of Rome można naprawdę szybko i bardzo łatwo. No i szybko wprowadzimy innych graczy, dzięki czemu nie będą stratni na początku rozgrywki, no bo te zasady jesteśmy naprawdę w stanie bardzo szybko wytłumaczyć. Kolejnym plusem, jak dla mnie, jest ta właśnie negatywna interakcja, którą mamy w tej grze. No jest to gra euro z negatywną interakcją, co bardzo rzadko się zdarza, no ale tak było właśnie w starożytnym Rzymie. Każdy tutaj spiskował przeciwko każdemu i nikt nie mógł być pewny, czy zaraz ten drugi mu noża w plecy nie wbije. No i właśnie w tej grze mamy to pokazane, że możemy akcję spisku wykorzystać na różny sposób przeciwko naszym przeciwnikom, no i pozbawiać ich punktów zwycięstwa, jednostek, części panteonu, czy usuwać ich głosy z Rady Senatu, no więc na różny sposób będziemy naszym współgraczom mogli dzięki temu przeszkadzać. Kolejnym plusem jest właśnie ta obrotowa plansza, która jest naprawdę świetnym rozwiązaniem. No i ten element wprowadza nam lekkie, może nie tyle zamieszanie, ale sprawia, że będziemy musieli co chwilę obierać inną taktykę. Nie jesteśmy w stanie przewidzieć, gdzie i jak te, ta plansza nam się obróci. No i będziemy musieli się szybko dostosować do sytuacji, którą spotkamy na planszy i dzięki temu właśnie ta sytuacja będzie się szybko zmieniała. Nie będziemy w stanie rozbudowywać tylko jednej ćwiartki, na niej skupiać swojej uwagi, dlatego że za chwilę dostanie ją nasz przeciwnik i on będzie mógł wykorzystać fajne akcje, a my zostaniemy z niczym. Tak więc bardzo ważne jest to, aby jak najbardziej i w możliwie jak największy, najszerszy sposób się rozbudowywać, aby mieć dostęp do różnych akcji. Dzięki temu na różny sposób będziemy mogli wtedy tą rozgrywkę poprowadzić, w zależności od tego, jak ta sytuacja na planszy będzie się rozwijała. Kolejnym plusem są właśnie te zadania, które będziemy wykonywali, aby dostać dodatkowe punkty.
No, jest ich całkiem sporo, są one różne od siebie, no i one będą nam niejako pokazywały, w którym kierunku musimy prowadzić naszą rozgrywkę, aby na koniec gry właśnie dostać jak najwięcej punktów. Kolejnym plusem jest fakt, że mamy tutaj naprawdę bardzo dużo kombinowania, no bo oprócz tego, że będziemy wykonywali akcje, no musimy się skupić na oddawaniu głosu właśnie do tego Senatu, dlatego że trzy nasze głosy w rzędzie dają nam dodatkowe punkty. No, używając karty bonusu z naszej planszy gracza będziemy mogli dodać na przykład, mamy tutaj dwa czerwone, użyjemy akcji politycznej, użyjemy naszego bonusu z planszy gracza, dodajemy jeden żeton, dzięki czemu już mamy dodatkowe dwa punkty. No ale że użyliśmy bonusu, możemy dodać jeszcze jeden żeton, dzięki temu mamy dodatkowe dwa punkty, no i w jednej akcji zgarnęliśmy cztery punkty zwycięstwa. Już jesteśmy w stanie odjechać naszym rywalom, tak więc tak ważne jest to, aby jak najlepiej kombinować i jak najlepiej planować nasze ruchy, bo dzięki temu jesteśmy w stanie naprawdę dużo punktów zdobyć w tej grze. Tak samo punkty zdobywamy na polach walki, które mamy na planszy głównej, no więc musimy tak kombinować, tak przestawiać nasze siły na tej planszy, aby jak najwięcej punktów zdobyć na koniec rozgrywki. Jeżeli chodzi o minusy gry Age of Rome, no to przez to, że właśnie obracamy to koło w nieznanym nam kierunku, nie jesteśmy w stanie przewidzieć, czy na przykład akcja spisku, którą sobie zaplanowaliśmy, że położyliśmy nasz żeton na danej ćwiartce, że będziemy mogli ją w ogóle podczas gry wykorzystać. Bo może okazać się tak, że ta ćwiartka będzie trafiała na takich graczy, które, którzy albo już wykorzystali swoje bonusy z planszy i nie jesteśmy w stanie im w żaden sposób zablokować, albo po prostu mają cały czas zablokowane i nie będziemy mogli dołożyć im tam naszego żetonu i przez to nasze te żetony spisku będą po prostu na planszy cały czas, całą rozgrywkę, no i na żaden, w żaden sposób nie będziemy mogli z nich skorzystać. No to może być trochę frustrujące. Kolejnym lekkim minusem w tej grze jest fakt, że te karty wydarzeń, które będziemy dobierali, nagradzają losowego gracza. No nie wiemy za co, nie wiemy jakiego gracza, więc trochę jest to losowe i trochę w ciemno będziemy to, znaczy dobieramy to w ciemno, ale też nie jesteśmy w stanie przewidzieć, za co możemy być nagrodzeni w danej rundzie. No ale z drugiej strony patrząc, to zazwyczaj nagradzany jest najsłabszy gracz, więc o tyle to jest fajne, że właśnie ten najsłabszy gracz dostanie jakiś bonus, nie będzie cierpiał z powodu tego, że już nie jest w stanie w żaden sposób dogonić przeciwników, ale właśnie dzięki tym kartom no niejako będzie w stanie nadgonić straty. Jak wspominałem na początku, kampania gry Age of Rome wystartowała wczoraj. W opisie tego filmu znajdziecie link do kampanii. Polecam Wam gorąco, bo gra jest naprawdę bardzo dobra i ja już dawno przy grze Euro się tak świetnie nie bawiłem. No a dodatkowa ta negatywna interakcja sprawia, że Jesteśmy w stanie podokuczać naszym współgraczom, no i pokrzyżować ich szyki w ich niecnych planach. No dodatkowo mamy tu naprawdę dużo kombinowania i dużo różnych strategii, które możemy obrać, aby zdobywać punkty na naprawdę różny sposób, więc gra jest, ma proste zasady, wygląda łatwo, ale przez to, że jest dużo kombinowania, naprawdę ciężko znaleźć jedną dobrą strategię, aby ogrywać swoich przeciwników. Jeżeli ten film Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał. Dzięki temu będziecie na bieżąco ze wszystkimi recenzjami, gameplayami oraz konkursami, które na pewno na moim kanale będą się pojawiały. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję Wam serdecznie i do zobaczenia.